Nie trzeba wyruszać na drugi koniec Polski, żeby wspaniale spędzić wakacje, bo Mazowsze ma bardzo dużo do zaoferowania. My dziś odwiedzimy gospodarstwa agroturystyczne i zagrody edukacyjne, które wspiera Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego. W Woli Miastkowskiej jest takie miejsce, gdzie można się odstresować i odprężyć. To zagroda z alpakami, której właścicielką jest pani Justyna. Dzień dobry, pani to musi być bardzo szczęśliwa.
Dzień dobry. Szczęśliwa i zapracowana, dwa w jednym.
Ile jest tutaj alpak?
W stadzie mamy 25 alpak. Za chwilkę będą kolejne, bo będą wiosenne porody.
Teraz mamy chyba ich takie najulubione smakołyki, prawda? Bo one tutaj się rwą do jedzenia, są chyba bardzo głodne.
Tak, to co pani miała, tak. Ja jeszcze tu pani dołożę, to jest ich taki przysmak.
No właśnie, co to jest?
To są ich witaminki, to jest przysmak, który jest limitowany i dostają raz dziennie i bardzo to lubią.
Oj, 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 gryzą!
A tak w większych ilościach to jedzą trawkę, siano.
Gryzą, gryzą, gryzą mocno. To co?
Trzeba otwartą dłoń, a jak pani tam przy koszyku ma, to tak, trzeba uważać, bo zęby one mają tylko na dole i kły tam...
Otwartą dłonią? Ale zęby mają bardzo ostre, już się przekonałam.
Tak, dlatego, że były przycinane teraz dopiero co. Jak się są ostrzyżone i raz w roku się je strzyże i też raz w roku skracamy te zęby.
I są ostrzyżone. Jak często je się strzyże? Jak później jest wykorzystywana ta właśnie wełna?
U nas najwięcej idzie nam w kołdry. Robimy też wełnę taką do postaci wełny czesankowej i sprzedajemy.
Ale prowadzą Państwo też warsztaty.
Jesteśmy zagrodą edukacyjną, przyjmujemy dzieci ze szkół, z przedszkoli i właśnie teraz maj, czerwiec to jest taki dla nas sezon, gdzie najwięcej tych grup przyjeżdża. Tak.
Prowadzą Państwo też terapię?
Przyznam szczerze, że takiej bardzo typowej alpakoterapii w tym momencie nie prowadzimy, bo już też troszkę brakuje nam czasu, ale alpaki, nawet jeśli się przyjedzie tak rekreacyjnie, żeby tylko odpocząć, to też już jest forma powiedzmy takiej delikatnej alpakoterapii, bo one naprawdę no, są bardzo...
Poprawiają nastrój.
Tak, poprawiają nastrój, poprawiają humor, jak widać.
I jak taki pobyt u Państwa wygląda?
Mamy dwa rodzaje pobytów, bo są albo pobyty takie indywidualne, wtedy właśnie można sobie przyjechać, my opowiadamy o alpakach, można je właśnie wtedy pokarmić, poprzytulać. Nasza ulubienica, na przykład tutaj Karmelka, ona, nie wszystkie, na przykład tak, ta jest taką naszą ulubienicą, która się bardzo daje przytulać.
One pozwalają się przytulać? Oj, niektóre chyba nie wszystkie.
Ona nawet, nie wiem czy teraz zademonstruję, ale potrafi nawet usiąść. O, proszę bardzo.
Aha, to zobaczmy.
Troszkę jak wielbłądzik, tylko wtedy dobrze, żeby miała jedzonko. I wtedy można ją tak naprawdę wymiziać, wyprzytulać. Tam za pastwiskiem jeszcze labirynt w wierzbie energetycznej. To taka nasza nowa atrakcja. Dzieci tam sobie chodzą, rozwiązują zagadki różne, szukają wyjścia, więc jest dużo emocji dodatkowych.
Jest tutaj kilka ciekawych, interesujących miejsc, na przykład ten domek szałas.
To jest szałas, tak, ulubione miejsce tutaj dzieci na tym terenie. Dzieci tu bardzo lubią się bawić i to jest takie miejsce, jak zaczyna się gra terenowa, to tu kapitanowie dostają zadania dla drużyn.
I jakie są zadania na przykład do wykonania u Państwa w zagrodzie?
Bardzo dużą atrakcją jest właśnie gra terenowa. Druga zabawa na rozwiązaniu zagadki, która jest tu ukryta w terenie.
Na czym ona polega?
Dzieci dostają mapy, szukają takich punkcików, w których muszą rozwiązać zagadkę. Nie chcę zdradzać szczegółów, żeby nie było za łatwo później, jak przyjadą.
Oczywiście, tak.
W labiryncie też szukają rozwiązania zagadki. Oprócz tego dzieci, jak przyjeżdżają, mają też u nas dodatkowe warsztaty. Mogą na przykład skorzystać z warsztatów z filcowania wełny. Bardzo dużym powodzeniem cieszą się warsztaty Las w słoiku. Dzieci dowiadują się o procesie fotosyntezy, robią sobie swój pamiątkowy słoik, a pozostałe warsztaty to są w zasadzie z wykorzystaniem wełny alpak, że dzieci sobie robią taką pamiątkową alpaczkę czy zakładkę do książki, też taką przypominającą alpakę. Mamy też taki mini skansenik, my to nazywamy. Tam jest trochę starych przedmiotów, jak jest na przykład gorsza pogoda, to tam mamy czym zająć dzieci, pokazujemy różne rzeczy, pokazujemy też wyroby z wełny alpak, opowiadamy, co z tą wełną się robi. Atrakcją jest stary telefon, którym wszyscy chcą dzwonić i się dziwią, że nie mogą.
Taki na korbkę.
Tak, taki, gdzie się te numerki wykręcało.
Taką piękną pogodę warto wykorzystać, wyjeżdżając za miasto, na przykład na agroturystykę. Mazowiecki Ośrodek Doradztwa Rolniczego wspiera takie gospodarstwa, a ze mną jest Anna Siwiarska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W jaki sposób Państwo wspierają gospodarzy?
No, proszę Państwa, my jako Ośrodek Doradztwa Rolniczego współpracujemy z rolnikami i osobami, które chcą uruchomić w swoim miejscu zamieszkania gospodarstwo agroturystyczne. Wspieramy ich poprzez informowanie o tym, jak to powinno wyglądać, jakie należy spełnić warunki, jak przyjąć prawidłowo gości, jak dostosować dom i otoczenie do warunków, które wymagają odbiorcy. Mamy 260 zarejestrowanych agroturystyk, które współpracują z Ośrodkiem Doradztwa Rolniczego i wśród tych agroturystyk możemy spędzać na wszelkie sposoby czas. Mamy i konie, mamy bryczki, możemy zaoferować spływy kajakami, a możemy równie dobrze leniuchować i cieszyć się kuchnią regionalną.
W swojej ofercie mają Państwo też zagrody edukacyjne.
Tak, Centrum Doradztwa Rolniczego mniej więcej 12 lat temu wyszło z inicjatywą powołania zagród edukacyjnych. Powołali do istnienia sieć i ta sieć zrzesza około 260 gospodarstw takich, które mają zagrody edukacyjne w swojej ofercie. Natomiast na Mazowszu bardzo to rotuje, niemniej około 30 gospodarstw zarejestrowanych w sieci Centrum Doradztwa Rolniczego w Krakowie funkcjonuje i z powodzeniem funkcjonuje.
A my teraz pokażemy Państwu zagrodę edukacyjną w Julianowie.
Jesteśmy w Julianowie, w zagrodzie edukacyjnej, w której misją właścicieli jest uczynić wszystko, by pobyt tutaj był niezapomnianym. Kto raz tutaj przyjedzie, na pewno tutaj wróci, a ze mną jest pani Mariola. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Kiedy to miejsce powstało?
Powstało przeszło 10-12 lat temu, natomiast tak bardzo aktywnie funkcjonujemy 10 lat.
To jedno z najstarszych miejsc tego typu na Mazowszu.
Tak, odkryły to miejsce panie z Modru. Zaprosiły mnie do udziału w ogólnopolskiej sieci zagród edukacyjnych. Dla mnie to było bardzo interesujące i oczywiście skorzystałam z zaproszenia, przeszłam wszystkie stosowne eliminacje i no, trwa to do dziś. Jak zaczynaliśmy, to jako pierwsze powstały altanki, plac zabaw dla dzieci, tutaj wiata z grillowiskiem. Zaczynaliśmy od grup szkolnych, przedszkolnych, które przyjeżdżały na jednodniowe pobyty takie edukacyjne i rekreacyjne. I powiem tak, że jest wśród naszych bywalców, gości jedno z przedszkoli z Ursynowa, które jak przyjechało po raz pierwszy w roku bodaj 2009 czy 2010, panie stwierdziły tak: aktywności super, miejsce spokojne, bezpieczne, super, nie będziemy jeździć nigdzie, tylko tu. Ale w ogóle zacznę od tego, że samo miejsce jest bardzo urokliwe, bo to jest polanka pośród lasów, na terenie Mińskiego Obszaru Chronionego Krajobrazu, także cisza, spokój, nie jeżdżą tu samochody głośne, więc to jest pierwszy plus. Co my stworzyliśmy? No, tu mamy chatę babci Julci. To jest taki budynek, powiedzmy, wielofunkcyjny, dlatego że z jednej strony odbywają się tutaj niektóre warsztaty. Takim sztandarowym naszym warsztatem są wyplatanki z siana. To nie jest bardzo popularne i nie we wszystkich miejscach można się spotkać z takim rękodziełem.
I dzisiaj na przykład dzieci mogły wykonywać takie koguciki.
Tak, dzisiaj koguciki.
No i jeszcze mini zoo.
Mamy zwierzęta, tak, to są zwierzęta, no jakby wiejskie, ale postawiliśmy na miniaturki po to, żeby dzieci się nie bały, żeby mogły podejść z bliska, żeby mogły pogłaskać.
Jesteśmy teraz w Dolinie Bobrów, w Wólce Dłużewskiej, w gospodarstwie agroturystycznym, które prowadzi pani Anna. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Można tu poznać przede wszystkim pracę na wsi.
Tak, na swoich warsztatach z dziećmi i z osobami dorosłymi pokazujemy, jak się dawniej żyło na wsi, czym się zajmowała rodzina, jakie były obowiązki poszczególnych członków rodziny. Pokazujemy pracę na krosnach, młockę cepami, owiewanie na wialni, warsztat tkacki, przędzenie, pranie na tarze, czyli tak.
Jesteśmy teraz w stodole i to tutaj gromadzone są wszystkie właśnie takie narzędzia potrzebne do pracy w gospodarstwie.
Tak. Tak, część tych rzeczy to są po prostu rzeczy po moich dziadkach, ale część też zakupujemy. Jeździmy po różnego rodzaju targach i to, co jest nam na bieżąco potrzebne, to kupujemy.
Tutaj możemy się nauczyć na przykład tkania.
Tkania na krosnach. Pokazujemy, jakie dawniej były główne składniki odzieży, czyli że to był len i to była wełna i sposób tkania.
Na takim narzędziu powstają na przykład takie piękne dywany.
Tak, powstają chodniki, kilimy, sorce, co są częścią ubrania kobiety. Sorc to jest spódnica, różnego rodzaju kamizelki wyszywane, prześcieradła, ręczniki.
A za nami jest takie ciekawe narzędzie. Co to jest?
To jest wialnia. W momencie, kiedy mamy już omłócone zboże cepami, to trzeba je było oczyścić, czyli oddzielić ziarno od plew. I ten przyrząd służył nam do tego oddzielenia. Wsypywano tutaj zboże, kręcąc korbą, prawda? Wytwarzał się wiatr i powodował tą stroną przez te rawki wydmuchiwanie tych plew, a z drugiej strony powstawało ziarno właściwe. Tutaj mamy żarna. One są niestety niekompletne, bo nie udało nam się ich skompletować. Żarna służyły jako taki mały młyn do mielenia zboża na mąkę.
A dlaczego Dolina Bobrów?
Dolina Bobrów to jest zadołowanie jak gdyby terenu, prawda? Nie ma tutaj większych wzniesień w pobliżu, teren jest płaski, więc stąd jest ta nazwa dolina. Natomiast <laughs> bobry wzięły się stąd, że nieopodal płynie rzeka Piaseczna. Ona przepływa przez takie małe wsie, nie ma jak gdyby takiego większego przemysłu, nie ma maszyn, urządzeń, które by straszyły te bobry i populacja tych bobrów bardzo się rozrosła. Jest ich sporo.
A u Państwa są też rzeźby.
Tak, rzeźby trafiły do nas, tych bobrów akurat, to aż ze Szczawnicy. Twórcą ich był pan Henryk Zachwieja.
Miejsce cieszy się dużą popularnością. Jest tutaj teraz dużo dzieci.
Tak, teraz jest sezon, miesiąc maj, czerwiec, to są jak gdyby takie sezony, kiedy mamy największe zainteresowanie grupami szkolnymi, przedszkolnymi. Także staramy się zrealizować program też po części nauczania i pokazywać, jak się dawniej żyło na wsi.